Hej, cześć, witajcie, z tej strony szramoleQ. Witam was bardzo serdecznie w nie wiem którym odcinku, było ich dużo. Jak po tytule, jeżeli go przeczytaliście, a znając życie, to właśnie przez tytuł weszliście na odcinek, to tak, kończę. Koniec. Ale koniec nie z Minecraftem, nie z YouTube'em, ale nie będzie streamów. Nie będzie streamów na YouTubie, ponieważ przełączam się na Twitcha.
Trzy, dwa, jeden, start.
I zapraszam, wa- zapraszam was bardzo serdecznie na Twitcha, szramoleQ. Zapraszam was, ba- was bardzo gorąco na tamtego Twitcha. Będą pojawiały się streamy jakoś tak parę razy w tygodniu na pewno. Albo w weekendy same, nie wiadomo. Ponieważ no szkoła i te sprawy. Teraz tym bardziej, że jeszcze są, są czasy komunii, dużo ich jest, więc no. Także ten. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? No, mogę trochę powalczyć, ale no niestety muszę skończyć z YouTube'em, ponieważ mam słabą aktywność. Na Twitchu też y, będę miał dodatkowe y, dodatkowe zarabianie, tak jakby, bo jednak są jeszcze te bitsy, co nie? Ym, będę miał jeszcze na pewno na Twitchu siedzi więcej osób, bo tam ogółem same streamy zazwyczaj są. Siedzi na pewno więcej osób na tym Twitchu i też głównie dlatego tam się chcę przenieść. No to co? To w sumie chyba tyle z tych ważnych informacji. No to przejdziemy sobie do paru gierek. Myślę, że sobie pogram trochę jakieś gierki randomowe.
Jeden, start.
I raczej będę kończył ten odcinek. To ten. By the way, stream był. Jeżeli ktoś jest, to możecie napisać w komentarzach, że ja ze streama, że byłem. Że by, byliście na streamie. Także ten. Cały czas się powtarzam, to także ten. Trochę mnie denerwuje to słowo. Bo za dużo razy go używam. Ale zwaliłem, nie mogłem w niego trafić totalnie. Jeżeli ja go nie zestrefuję, to umrę. Nie wiem tego koksa już. Wyrąbane. Dobra, nie strefuj mnie teraz, nie strefuj mnie teraz. Okej. Pogramy sobie trochę P V P i będę serio kończył. Odcinki może w końcu zaczną wlatywać. Mam nadzieję przynajmniej. Teraz dzisiaj mam wolny dzień, ponieważ moja mama pojechała na przyjęcie. A ja mogę sobie w spokoju nag- nagrać odcineczek.
Także no. O, teraz powiedziałem także no, zamiast także ten. O, muszę zjeść koksa. Założyć budki. O, klata koledze padła. O, zjadł. Zdążył. Teraz mi spodnie padną. No co? Odcinki na pewno będą się teraz pojawiały, no bo skoro idę na Twitcha, no to jednak musicie mieć co oglądać na tym moim kanale, a nie jakieś powtórki ze streamów, które były miesiące temu. Także no. No znowu, teraz także no, raz także ten. Zdarza się, no co zrobisz? Dużo razy się powtarzam. Na streamach też strasznie dużo razy się powtarzam. Ile można tych koksów żreć, mój Boże. Ile on ich zjadł? Dobra, kto policzy, to nie wiem. Jak uda mi się wypłacić z Tipply i ogółem ze streamów, to wysyłam mu pięć złotych na PayPalu. Jak, poli jak policzycie, ile zjadł refów. Kto pierwszy napisze, ten lepszy. Będzie miał darmowe ten, darmowe pieniądze, darmowe pięć złotych. By the way, takie, taki fun fact, zarobiłem dzisiaj dwie dyszki na streamie, więc wpadajcie. Fajne rzeczy się dzieją. Dzisiaj głównie P V P było grane. Ale Bed Wars z moim kuzynem też. Różnie się dzieje. Przypały u mamy, przypały nau-, u nauczycieli.
Trzy, dwa, jeden, start.
Także no. Znowu się powtórzyłem. Jakoś długo w sumie na te arenki nie trzeba czekać. Jak na streamie grałem, to trochę dłużej trzeba było czekać. I tak pewnie wam potnę ten film. Zarabiania nie mam, więc nie opłaca mi się dziesięć minut robić. A właśnie najważniejsze dla mnie było, yy, specjalnie dla was powiedzieć, yy, dać wam tą informację, że teraz będę zaczynał streamować na Twitchu. W sensie zaczynał. Po prostu będę streamował na Twitchu już. Nie chce mi się na YouTubie siedzieć. Twitch better, większe pieniądze, wszystko lepsze. Mówię wam, ludzie. Dobra. To widzimy się w takim razie w następnej gierce.
Dwa, jeden, start.
Witam serdecznie, wróciłem. To taka mała chwilka była. Kogo my tu mamy? Hej, misiu jakiś. Kto to jest? Ej, chłop nawet ładnie strefuje. Już mnie zestrefował, na samym początku mnie zestrefował. Ale teraz ja mu strefkę dałem.
Okej, zlizał. No dobra, no to co? To widzimy się w jeszcze kolejnej gierce.
Trzy, dwa, jeden, start.
Witam. Jestem. Oni tam w ogóle o, jak, o jakimś odpale pisali. Ale to raczej nie ten chłop. Ten chłop nie, niezbyt. W sensie, może jest, może ogarnia P V P, ale najlepszy to on nie jest. Też ja większą strefkę dostałem od niego niż od, ode mnie. To nie była taka mini strefka, to była dość gruba strefa. No właśnie, strefuję dobrze. A co by w ogóle na to, jeżeli miał, wrzucałbym wam odcinki z tego? Z y, Arivi. Bo jest nowa edycja, ja mam gildię z chłopakami, znaczy, no z kolegami. Bo z chłopakami, jakbym powiedział, to pewnie byście ich znali, a nie znacie ich. O, rzucił mi gapa. Trzymaj. No oddałem ci gapa, mordo. Ale czekaj, czy... Mi się wydaje, że on na Richu jest. Nie w tą stronę się odwróciłem. Ja zliżę w tej walce na pewno. Ciekawe, ile ma C P S-ów. O Jezu, dobra. Nie spojrzałem na H P. Strasznie szybko mi zleciało, bo strengtha miał. A ja bez gapa byłem, znaczy... Dobra, to widzimy się w jeszcze kolejnej arence. Myślę, że po tej arence już sobie na spokojnie skończę odcinek, bo monetyzacji i tak nie mam, a tak jak już mówiłem, informacja ważna była dla was do przekazania, więc no. Okej, witam serdecznie w kolejnej grze.
Trzy, dwa, jeden, start.
Możemy sobie pograć. dziewięć pingu jest super. O. Dobra, to może jednak zagramy sobie jeszcze jedną, no bo tutaj kolegę wywaliło, więc... No. To widzimy się w jeszcze kolejnej gierce. Lecimy. Okej, chłop ma skina. Czyli nie Aleksik, ale ma gówniany internet. Nie no, ja mam dwieście pingu, no to co jest? Czemu, czemu on krytował? Co jest z tym chłopem nie tak?
Albo bardziej co jest ze mną nie tak, bo mój internet to nie jest najlepsza rzecz. Dobra. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję, że wszyscy byliście na streamie. Może nie wszyscy, ale większość graczy była na streamie. Moich widzów. Także ten. Dziękuję w ogóle za obejrzenie odcinka, jeżeli oglądacie. Zostawcie łapkę w górę, subika, bo bardzo mi się przyda. A tym bardziej będę widzia-, widział, że jest aktywność, która mnie będzie motywowała do jeszcze lepszych filmów, które będę się starał jeszcze lepiej montować niż te. Więc w takim razie dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału i mam nadzieję, że do zobaczenia na Twitchu.